Cyprian Kamil Norwid Moja piosenka druga Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsuć gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem. Gdzie leży mieszkanie równie niewinnej? Tęskno mi, Panie, do bez tęsknoty i do bez myślenia do tych, co mają tak, za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie, tęskno mi owdzie, gdzie Któż o mnie stoi, i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej. Tęskno mi, panie.